Pod wodzą Fritza Raveneka. Fritz Ravenek, to też bardzo ciekawe, zasilany był wieloma różnymi wojskami zaciężnymi, w tym także polskimi chłopami kaszubskimi, którzy między innymi właśnie wiedząc, jaka jest pogoda, jak wygląda tutejszy teren, zatarasowali różnego rodzaju drogi odwrotu. Nie było innej możliwości niż takiej, żeby wojska polskie i krzyżackie starły się właśnie tutaj pod Świecinem. Jak Państwo widzą, mamy tutaj kilkudziesięciu zbrojnych, konnych, ciężko zbrojnych. Mamy także chłopów, więc mamy cały przekrój tych wojsk, które właśnie w piętnastym wieku pojawiły się tutaj pod Świecinem, z tą różnicą, że oczywiście w mniejszej ilości. Nie bylibyśmy w stanie tutaj Państwu pokazać tego wszystkiego, co tutaj się działo w takiej ilości, jak miało to miejsce naprawdę. Musimy zdać sobie sprawę z tego, że i uruchomić trochę wyobraźni, że tak jak w naszej bitwie bierze około pewnie kilkudziesięciu osób, tak akurat jeżeli chodzi o siły polskie, było to dwa tysiące, dwóch tysięcy żołnierzy, w tym tysiąc konnych i tysiąc piechoty. Jeżeli chodzi o siły krzyżackie, było to jeszcze więcej, bowiem tysiąc jazdy konnej, czyli podobne ilości, ale także tysiąc trzysta chłopów i czterystu właśnie uzbrojonych pieszych. To, co jest także ciekawe, to tutaj, gdzie my jesteśmy, gdzie teraz Państwo widzą, był obóz polski, obóz krzyżacki. Znajdował się bliżej dawnego jeziora Rogoźnica, tak po przekątnej, można powiedzieć, po drugiej stronie miejscowości, w której teraz jesteśmy, Świecinem. I tam właśnie rozbili się krzyżacy nad brzegiem błotnistego wtedy jeziora, które już teraz akurat są tam tylko tereny podmokłe, nie ma już tego jeziora, ono po prostu naturalnie wyschło, a wtedy stanowiło także przeszkodę naturalną dlatego, żeby właśnie się w jakikolwiek sposób tutaj poruszać. Nasz teren, w którym jesteśmy, czyli w którym Fritz Ravenek myślę, że uwięził wojsko polskie, jest bardzo specyficzny, bowiem jest wyniesiony na górze. Wszędzie wokół są